Po raz pierwszy Rawicki Jarmark Historyczny i Międzynarodowy Festiwal Muzyków Ludowych razem. Jak widać, spowodowało to duży aplauz publiczności i rawiczan. Teraz trwa ostatni akcent tej imprezy, czyli koncert zespołu Future Folk, a sam event rozpoczął się w piątek o 21 znakomitym spektaklem plenerowym.
Marzy, że usłyszy upragnione: „Ktoś ty”. Każdy z nich swe życie chce łapać za rogi. Lepiej się skryję, żeby go nie spłoszyć.
Skąd jesteś?
Z Mokotowa, a ty?
Z Zielonej Wsi. Rawicz w Wielkopolsce, ignorancie.
Ze mną Tomasz Bzdęga, jeden z aktorów spektaklu plenerowego, który odbył się w ubiegły piątek. W sumie w tej scenerii, w której się znajdujemy, czyli na fasadzie Domu Kultury w Rawiczu. Skąd pomysł w ogóle na taki spektakl, no i z takim rozmachem?
No to pomysł na pewno reżysera, czyli Dariusza Tereszkiewicza i scenarzysty Sylwestra Różyckiego. To jakby oni stworzyli ten spektakl, a cały Dom Kultury posłużył nam jako scenografia do tego spektaklu.
Nie mogę spać, nie mogę jeść, wciąż tylko to o śnie.
Przy okazji tak wielkiego święta, jakim jest jarmark historyczny i Festiwal Kapel Ludowych, chcieliśmy połączyć tradycję z nowoczesnością, dlatego powstał ten spektakl. Połączyliśmy zespoły ludowe, które bardzo barwnie tutaj wystąpiły, jeśli chodzi o palenie żuru na przykład, czyli tradycję hazacką, zespół Wisieloki, a także przy przebieraniu Panny Młodej wystąpiły panie z zespołu Dębioki.
Pamiętasz wtedy nad Wisłą, gdy pierwszy pocałowałeś mnie?
Pamiętam to tak jak wczoraj, choć tyle minęło już lat. Pamiętaj o tym co dnia.
Cały Dom Kultury posłużył tutaj za scenografię. W jednym momencie aktorzy pojawiali się w jednym oknie, za chwilę już byli na drugim balkonie, wychodzili z innych drzwi. Jak to wyglądało właśnie od tej waszej strony, strony aktorów, strony osób technicznych? Bo wy pojawialiście się, znikaliście i wychodziliście zaraz w drugim miejscu.
No, było to ciekawe doświadczenie, bo musieliśmy, że tak powiem, za sceną troszeczkę pobiegać. Ale że Dom Kultury, jeżeli ktoś był i miał okazję zobaczyć go od wewnątrz, jest tam tyle tajemnych przejść i zakamarków, że udawało nam się to, żeby nie przed publicznością nie biegać. Jest tyle korytarzy, labiryntów, także jeżeli ktoś jeszcze nie był w środku Domu Kultury, to zapraszamy, chętnie oprowadzimy.
Pòstanowili i jô, czyli Staszek Jaskółka.
Państwa bardzo serdecznie na czwartym Festiwalu Muzyków Ludowych.
Witam serdecznie. Witam serdecznie na początku gości, którzy przyjechali dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, bo już są u nas od wczoraj, z Czech, Słowacji, z Litwy, z Włoch i z Belgii. No i serdecznie witam polskie zespoły.
Śpiewali dziadkowie, śpiewają ojcowie, śpiewali dziadkowie, śpiewają ojcowie. I my też śpiewamy, bo my wnukowie. I my też śpiewamy, bo my wnukowie. Zatańczymy teraz naszego wiwata, zatańczymy teraz naszego wiwata. Jak dawniej tańczyli i mama, i tata, jak dawniej tańczyli i mama, i tata.
Z pełną góralską siłą i energią Stanisław Karpiel-Bułecka i muzykuje razem z nim Szymon Hyc.
W tym roku połączyliśmy dwa duże wydarzenia, Rawicki Jarmark Historyczny oraz Festiwal Muzyków Ludowych. I tym samym samoistnie nasunął się tytuł i pomysł na jarmark historyczny, czyli ludowe historie. Nasze wydarzenia były zbudowane wokół kultury hazackiej. Świętujemy w tym roku 45-lecie zespołu regionalnego Wisielokii. Przygotowaliśmy przepiękną wystawę podsumowującą dorobek zespołu. Promowaliśmy nowy katalog haftów hazackich. Były przygotowane również warsztaty, pokazy rękodzielnicze. Mieszkańcy mogli wziąć udział tutaj w zorganizowanym kiermaszu rękodzieła produktów regionalnych.
Było nas zbójników trzech, każdy z nas miał swoją krew.
A na wspólne ideały namówimy świat ten cały. Wiara w coś, co nam nieznane, mocne, twarde, nieprzerwane, pewne jak ten kamień hardy, nieobścięty, nieobzdarty. Hej, hej, twarda skała, mała, pocisk mnie, kochanie, ty moje serce. Pocisk mnie, kochanie, przytul do piersi.